Dlaczego w filmach nie pokazuje się emblematów marek samochodów? Techpedia. Tylko sprawdzone informacje.
Three, two, one.
Oczywiście chodzi o kasę. W filmach, serialach, programach telewizyjnych czy w praktycznie każdym kanale na YouTubie, ale nie w naszym. Wszystko jest na sprzedaż. Jeśli więc producent danego samochodu zapłaci za tak zwane lokowanie produktu, emblemat marki na pewno się tam pojawi. Oczywiście zasada ta nie dotyczy programów motoryzacyjnych, gdzie testowane są pojazdy. Lokowanie produktu dotyczy praktycznie wszystkiego. Od piwa po batoniki czy sieci fitness. Jeśli filmik Wam się spodobał, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę.